Czyli głównie twoje życie kręci się cały czas wokół piłki, to jest taka twoja pasja.
Ну да, вся моя жизнь
No tak, całe moje życie w zasadzie kręci się wokół piłki.
вокруг футбола, и люблю футбол, люблю играть, люблю смотреть.
Lubię piłkę, lubię grać, a także oglądać futbol. To moje życie.
Футбол — это моя жизнь, наверное.
Mhm. Czy kiedy dostałeś tutaj propozycję z Lecha Poznań, długo się nad tym zastanawiałeś? Bo na pewno piłkarze myślą o najmocniejszych europejskich ligach. Traktujesz to jako taki pomost gdzieś, nie wiem, na zachód Europy? Czy jak w ogóle oceniasz polską ligę i siłę?
Ну, наверное, я как бы тоже хочу дальше прогрессировать и расти футболист, но ни в коем случае я не думаю, что я в Лехе на день, там, на время, что я приду и завтра я уже уйду.
Oczywiście, ja też chcę iść dalej naprzód, rozwijać się jako piłkarz, ale nie myślałem, że do Lecha przychodzę na chwilę, na dzień, że przyjdę, a nazajutrz odejdę.
Нет, я хочу, чтобы что-то оставить после себя в Лехе.
Chcę zostać w Lechu, chcę też coś wygrać, żeby nie tylko przyjść do zespołu, pobyć i uciec. Chcę coś osiągnąć z Lechem, wygrać.
Хочется что-то выиграть, чтобы не просто так прийти в команду, побыть и уйти. Нет, мне хочется выиграть что-то, достичь чего-то именно с Лехом.
Rozegrałeś kilka spotkań w reprezentacji Białorusi. Czy to jest początek twojej reprezentacyjnej kariery?
Ну, наверное, да, как бы. Я, в принципе, в последнее время, последний, наверное, год, в принципе, постоянно приглашают в национальную сборную.
Na pewno tak. W zasadzie już kolejny rok jestem zapraszany do reprezentacji narodowej, chociaż nie zawsze udaje mi się w niej grać. Na razie nie grałem zbyt dużo, ale myślę, że w przyszłości będzie inaczej.
Но, правда, не всегда удается играть. Вот. Но пока сыграл немного, но, надеюсь, в будущем будут больше доверять.
A jak myślisz, gra w poznańskim Lechu może ci pomóc w rozwoju tej kariery reprezentacyjnej? Czy twoja dobra, ewentualnie dobra gra tutaj w Polsce może być dostrzeżona w Białorusi?
Ну, я не знаю, я как бы буду стараться здесь играть хорошо, а как оно будет, я не знаю.
Nie wiem. Będę starał się tutaj dobrze grać, a jak będzie, nie wiem.
Это решать главному тренеру,
Zostawiam to głównemu trenerowi. On musi zdecydować, oglądać, wziąć mnie lub nie.
ему
O tym decyduje główny trener.
брать меня, не брать. Все решает главный тренер.
A jak oceniasz tutaj ten zespół po tych, no można powiedzieć, pierwszych grach kontrolnych, bo tutaj zbyt dużo nowych zawodników nie ma. Ta ekipa no, od zeszłego sezonu praktycznie prawie bez zmian pozostała. Jak oceniasz tych chłopaków tutaj, twoich kolegów nowych?
Ну, я думаю, что команда, в принципе, неплохая, обладает, ну, в принципе, большим подбором футболистов.
Wiadomo, że w zasadzie zespół nie jest zły.
Ну, почти на всех позициях есть конкуренция.
Jest tu wielu dobrych piłkarzy na wszystkich pozycjach. Jest duża konkurencja.
Ну, и видно, что еще много травмированных футболистов, не все еще здоровы.
Widać także wielu trenujących piłkarzy, którzy nie są jeszcze w pełni zdrowi. Ale sądzę, że z początkiem sezonu będzie lepiej, że wrócą do zdrowia i Lech będzie walczył o zwycięstwo w każdym meczu.
Но я думаю, что начало чемпионата выздоровеют и будет бороться за первое место.
A organizacyjnie, jak ci się tutaj podoba? Czy to, co zastałeś, jest zgodne z twoimi oczekiwaniami?
Przed wyjazdem do Polski?
Ну да, в принципе, что касается инфраструктуры, то здесь созданы хорошие условия.
Co się tyczy infrastruktury, to są tutaj dobrze przygotowane warunki. Wszystko po to, aby można było spokojnie grać, wychodzić na boisko piłkarskie.
Все для того, чтобы спокойно играть и выходить на футбольное поле. Ну, естественно, нравится, что скоро будет построен красавец стадион, на котором, я думаю, будет приятно играть.
Oczywiście podoba mi się, że zostałem przyjęty na pozycję, na której będę grać. Najbardziej przyjemne dla piłkarza to dobry stadion i wielu kibiców.
Это, наверное, наиболее такое приятное для футболиста, хороший стадион и много болельщиков.
Kontrakt podpisałeś na 3,5 roku. Z jakiego wyniku byłbyś zadowolony, co chciałbyś osiągnąć z Lechem Poznań?
Ну, я привык в Беларуси быть чемпионом, все-таки 4 года подряд.
Przywykłem w Białorusi do tego, aby być mistrzem.
Поэтому для меня задача номер один — это чемпионство.
Osiągnąłem to 4 razy pod rząd. Dlatego moim zadaniem numer 1 jest mistrzostwo.
Вот. Ну, естественно, это хорошее выступление в Еврокубках, потому что Еврокубки — это как допинг, хочется в них играть постоянно, потому что футбол в Еврокубках — это очень интересно и очень помогает для развития футболиста и его карьеры.
Potem oczywiście dobre występy w europejskich pucharach, dlatego że piłka w europejskich pucharach jest bardzo interesująca i bardzo pomaga w rozwoju piłkarza i jego kariery.
Jakie są twoje największe atuty na boisku?
<laughs> Ну, не знаю, как бы мне тяжело судить, какие у меня плюсы.
Nie wiem, ciężko jest się osądzać. Jakie są moje plusy?
Не знаю, наверное, какая-то мобильность, креативность.
Nie wiem, mobilność, kreatywność, no nie wiem. Nie będę mówił o swoich plusach, to inni niech o nich mówią, niech mnie osądzają.
Не знаю, я не буду говорить о своих плюсах. Наверное, пускай кто-то другой говорит о них.
Napastnicy mogą liczyć na, nie wiem, dobre piłki od ciebie, na twoją pomoc do zdobywania bramek?
<laughs> Ну, я буду стараться, конечно, это моя основная задача, чтобы команда забивала, чтобы я забивал, и команда с моих передач забивала.
Będę się oczywiście starał. To moje główne zadanie, żeby zespół strzelał gole, żeby z moich podań padały bramki.
Вот, это мои прямые обязанности как атакующего полузащитника.
To mój obowiązek.
Поэтому буду стараться, пускай рассчитывают.
Jaki jest twój cel na te najbliższe dni? Czy także ta komunikacja na boisku, czy nad tym będziesz teraz, nie wiem, pracował w jakiś szczególny sposób, czy raczej nie ma z tym problemu już podczas tych pierwszych sparingów? Jak to wygląda?
Нет, ну, конечно, я буду дальше работать над этим, над коммуникабельностью.
Koniecznie będę nadal nad tym pracował, nad komunikatywnością.
Все-таки еще пока есть проблемы в плане того, что я плохо знаю язык.
Na razie są jeszcze problemy, dlatego że nie znam dobrze języka.
Вот, а именно в общении, наверное, наиболее лучше всего именно учится язык.
A w kontaktach najłatwiej jest, kiedy znasz ten język, kiedy rozmawiasz.
Когда общаешься, разговариваешь, вот.
Dlatego będę się starał dalej rozmawiać, kontaktować się w zespole i w ten sposób szybko nauczę się języka.
Поэтому буду стараться и дальше разговаривать, общаться в коллективе. Я думаю, так быстрее выучу язык.
To jest taki twój pierwszy daleki wyjazd, pierwszy rozbrat tak długi, no bo 3,5 roku z ojczyzną?
Ну да, конечно, это мой первый зарубежный опыт. Вот, поэтому мне интересно, пока мне очень нравится.
Tak, oczywiście. To moje pierwsze zagraniczne doświadczenie. Bardzo mi się podoba. W wieku 15 lat wyjechałem z domu.
Ну, а так вообще, конечно, если учитывать, что я в 15 лет уехал из дома, это тоже, как можно сказать, Тогда в 15 лет был отъезд, как и сейчас, в принципе, чем-то схоже чувство.
To można powiedzieć było trudniejsze.
Czyli nie będzie z tym żadnego problemu z jakąś, no przynajmniej po tych kilku dniach na pewno jeszcze nie tęsknisz chyba.
Ну, конечно, хочется, чтобы близкие люди были всегда рядом, но как бы такова футбольная жизнь, такова карьера.
Oczywiście chcę, aby bliscy ludzie byli razem, ale to już takie piłkarskie życie, kariera, ja to rozumiem. Sam się na to zdecydowałem i odnoszę się do tego spokojnie.
Это никуда не денешься, я прекрасно понимаю и сам пошел на это, поэтому отношусь к этому спокойно.
Przyjdzie czas, że przyjadą do mnie rodzice, przyjaciele i dziewczyna, dlatego jestem spokojny.
Будет время, ко мне приедут родители, друзья, девушка, поэтому спокойно к этому отношусь.
Dziękuję bardzo za rozmowę i życzę powodzenia w Lechu Poznań.
Dziękuję.